Ja już kręcę.
Jesteśmy od dupy strony.
Jesteśmy od tyłka strony. Dobra. Nie chowaj się, Karolina. Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Dolnośląskim przy pewnym pałacu. Tutaj nie podamy nazwy. <clears throat> Razem ze mną Karolina, Adrian z kanału Mytuitam.
Cześć Wam ponownie.
Znacie już ich, bo już gościli kilkakrotnie na filmach, które dla Was robię. A my sobie obejrzymy pałac z doskoku. Właściwie tak naprawdę nie mamy żadnych informacji o nim. Co najgorsze, zasięgu tutaj też nie ma dobrego. Więc spróbujemy się tam dostać. Chodźcie z nami. To będzie takie zwiedzanie bez pojęcia, co tu jest, jakie daty, ile razy było przebudowywane, ale na pewno trzeba to zobaczyć. Zobaczcie ten materiał, jaki tu był wykorzystywany.
Jest przebudowywany wiele razy.
Kamień, cegła.
Zobacz to. Tam są jakieś napisy. I to jest pod tynkiem.
Aha. O ja. To może Adrian przybliży bardziej.
I tutaj.
Tak.
Zobacz, tutaj jakieś...
Zdobienia jakby nawet.
Nie wiem co, ale po prostu otynkowali to.
No, czasy PRL były brutalne pod tym względem. Ale fakt. Niecodzienny pałac, niecodzienny. Tak jak wam mówiłem, nie mamy za bardzo informacji o tym pałacu, bo przyjechaliśmy tu tak trochę, no bo był po drodze. Ale okazuje się, że to jest pałac, słuchajcie, który powstał już w XVI wieku. Na początku XVII były różne rozbudowy. Wejdę w kadr, przepraszam. Ale drzwi! Wow! Ale wielkie! I jest tu troszkę sztukaterii, tak, jeżeli dobrze to nazwę, którą postaramy się wam pokazać. A, czy to jest chyba ta wieża? Się dziwiłem, czemu nie ma zdjęć. Ja już wiem, czemu nie ma. Jeszcze lampę sobie zapalę, będzie troszkę lepiej. O!
Tu słuchajcie. Ale super. Wow. Genialnie. Szkoda, że trochę uciekło słoneczko. Też malowane wałeczkiem. Ale piękne miejsce. Wow. Karola mówi, chodź tutaj, szczęka mi opadnie. Dobra. Idę, idę, idę. Gdzie mam? Gdzie? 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 To...
Zapraszam do miejsca.
O ja, nie mów, że tu będzie ten portal.
No jak nie, jak tak.
O jasny.
Tylko wydaje nam się, że on był odnawiany, albo przynajmniej jest posklejany.
Ale powiem wam, ten portal, co przed chwilą zaobserwowaliśmy, no to coś genialnego. Po prostu jeszcze czegoś takiego w swoim życiu nie widziałem. Idę za Mytuitam, piętro wyżej.
Wow, wow.
No nie mówcie, że tu jest fajnie.
Znaczy tu jest melina generalnie, ale jest
No ale jest.
klimatyczna. Same te...
Aha, <laughs> dobra. Czyli tutaj
Teraz nie wiem, czy to nie jest odnowione po prostu, to nie jest stare.
Słuchaj, tutaj coś na pewno działało się, bo były jarzynki. Melinka spoko.
na razie zaskoczenie. Ło!
8000 kroków.
Powiem wam.
A to nie będzie ta wieża? To już wiesz, czemu nie ma zdjęć.
Chyba... Tak, tak. Byłem na dole <clears throat> właśnie tej wieży. Powiem wam pałac z przypadku, ale zobaczcie. Jednak tych pozostałości troszkę mamy. Nie umiemy powiedzieć, z jakiego to jest okresu, ale no co, to już nie jest codziennością na takich wyprawach. Tu jest jeszcze dalej. Ja sobie ucieknę. O, tu jest stan taki trochę chyba gorszy. Albo nawet dużo bardziej gorszy. Tutaj widzę chyba belki stropowe pospadały nawet, więc tu nie ma co za bardzo wchodzić. <clears throat> Tu mamy to samo, czyli ryzyko ogromne. A i tu mamy to samo. Tam jest dojście do sali, w której już byliśmy. A tu patrząc na tą pozostałość, można by zaryzykować stwierdzenie, że mogła być tu kiedyś również i szkoła. Ha. Dojście do czego? Powiem wam, doszliśmy do części pałacu, która jest piękna, ale bardzo niebezpieczna. Miękkie podłogi. Ale zobaczcie te schody. Pierwszy raz takie widzę. Chyba nawet wyłączę lampę, żeby to było lepiej widać. Zobaczcie to. Coś przepięknego. Te schody też są niezłe, ale no tam już widać, że nie ma po co w ogóle wchodzić. Jest wszystko pozarywane. Tu trzeba trochę się przemóc, jeżeli idzie o pójście w tych miejscach. Tu jest, powiem wam, tu jest kaszana generalnie. No nie mam alternatywy. Muszę przejść szybciutko, bo tam po prostu już pod nogami się uginało.
No strasznie tam wygląda.
Wcześniej ja i po dachach latałem, ja nie miałem takiego problemu, nie?
Nie chcę śpiewać.
Tylko kurde, jest normalnie szok.
Jesteś SKS już, po prostu.
Czym jest?
SKS.
Starość, starość.
Starość, kurna starość.
Stara, kurde stara.
Powiem wam dziwnie.
Jak na Ludendorfie, tak przeciwko.
No te piwnice to powiem wam są na pewno stare. Bez dwóch zdań.
No taka zamkowa ta piwnica.
Ale co ja cały czas mówię?
No ale jeżeli to jest z XVI wieku, no to te piwnice mogą być takie XVI.
I tu jest nawet zapaszek taki w tym pomieszczeniu.
O, tutaj no.
No tu jest taki wilgoci mocny.
Tutaj jest typowa piwnica.
Tak.
Kurwa, o co się stało?
Na piwnicy może coś kapać.
No powiem wam, te łączenia cegły z kamieniami, no to jest świetna rzecz.
Aha, i tędy tu wyjdziemy sobie.
Całkiem na zewnątrz.
Którędy? Tak, tu było jakieś wyjście.
Tak, to w którym chcieliśmy wejść.
To pierwsze, co widzieliśmy.
Okej. Czy tu byłem? O. Powiem wam, można się, tak jak się pierwszy raz jest, pogubić, ale powiem wam, jak takie wielkie głazy leżą, no to jakoś tak człowiek nie czuje się zapewnie.
Poczekajcie na mnie.
No.
Bo ja nie wiem, czy po tych schodach jestem teraz taki zdezorientowany, ale mam tu normalnie w tej piwnicy takie dziwne uczucie. Takiej niepewności, nie?
No to chodź, wyjdziemy.
Nie, że się zawali na głowie, po prostu.
No, tu pana, którego spotkaliśmy, tu byliście?
Nie.
Nie.
Tam mówił, że coś przyjeżdżają szukać atrakcji jakichś związanych z duchami, no.
Ale normalnie
Pff.
Aha, to jest to miejsce, co widzieliśmy z góry.
czuję się tak. No, tam też coś jest jeszcze.
Tak.
Tak.
No piwnice całkiem spore.
Taką czuję tutaj naprawdę taką niepewność. Chodź, Karolina, chodź. Ale ładne schody.
Mi uciekli. Ale powiem wam, było nad wyraz fajnie. Bardzo wam dziękujemy tu i tam, że byliście ze mną znowu.
Nie ma sprawy, polecamy się na przyszłość.
Bardzo nam miło. Zresztą na Dolny Śląsk to my zawsze możemy.
No, ja też mi się podoba, więc z miłą chęcią, więc do następnego razu. Cześć, hej.
Hej.
Cześć!
Zostawcie suba!